Cześć wszystkim! Mam dla Was dzisiaj niezwykle ważną informację. Czy wiecie, że ZUS właśnie ogłosił, że na konta polskich seniorów trafi aż sześć tysięcy złotych w dodatkowych świadczeniach? Tak, dobrze słyszeliście. W tym odcinku wyjaśnię, dla kogo są te pieniądze, jakie warunki trzeba spełnić i co zrobić, aby je otrzymać. Zostańcie ze mną do końca, bo to naprawdę warto wiedzieć. Na początek kilka faktów. Decyzja o wypłacie tych środków wynika z najnowszych przepisów, które mają wspomóc seniorów w obliczu rosnącej inflacji. Fundusze pochodzą z budżetu państwa oraz oszczędności w systemie ZUS. Ważne jest, że te dodatkowe pieniądze nie wpłyną na wysokość regularnych emerytur. To całkowicie osobne świadczenie. Te dodatkowe emerytury są przeznaczone dla osób, które spełniają określone kryteria. Przede wszystkim trzeba mieć ukończone sześćdziesiąt pięć lat i otrzymywać regularne świadczenia z ZUS. Co więcej, program obejmuje również osoby z rentą socjalną i rodzinną. Ważne, aby wasz dochód roczny nie przekraczał określonej kwoty. Wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie ZUS. Nie musicie się martwić, procedura jest prosta. Wystarczy, że złożycie wniosek w swoim oddziale ZUS lub przez internet na platformie usług elektronicznych. Dokumenty, które będą potrzebne, to dowód osobisty oraz zaświadczenie o dochodach. Macie czas na złożenie wniosku do końca bieżącego miesiąca, więc warto się pospieszyć. ZUS zapowiada, że wypłaty ruszą już w przyszłym tygodniu. Większość świadczeń powinna trafić na konta do końca miesiąca. Pamiętajcie, że jeśli podaliście prawidłowe dane kontaktowe i numer konta, wszystko odbędzie się automatycznie. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, skontaktujcie się z infolinią ZUS. Fragment wyjaśnia, że decyzja o wypłacie dodatkowych środków wynika z nowych przepisów mających na celu wsparcie seniorów w związku z rosnącą inflacją. Fundusze na te wypłaty pochodzą zarówno z budżetu państwa, jak i z oszczędności zgromadzonych w systemie ZUS. Ważne jest podkreślenie, że te dodatkowe pieniądze nie wpłyną na wysokość regularnych emerytur, są to całkowicie odrębne świadczenia. Druga część informuje, kto kwalifikuje się do otrzymania tych dodatkowych emerytur. Są one przeznaczone dla osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, które pobierają regularne świadczenia z ZUS. Program obejmuje również osoby otrzymujące rentę socjalną i rodzinną. Dodatkowym kryterium jest limit rocznego dochodu, jego przekroczenie może wykluczyć z programu. Szczegóły dotyczące tych kryteriów są dostępne na stronie internetowej ZUS. Dodatkowe emerytury mają na celu poprawę sytuacji finansowej seniorów, którzy najbardziej odczuwają skutki inflacji i wzrostu kosztów życia. Dzięki temu świadczeniu osoby starsze zyskają dodatkowe środki na pokrycie podstawowych potrzeb, takich jak zakup leków, opłacenie rachunków czy codzienne zakupy. To ważne wsparcie, które ma pomóc w zachowaniu godnego poziomu życia.
Warto również podkreślić, że proces przyznawania tych dodatkowych środków jest prosty i nie wymaga składania skomplikowanych wniosków. Świadczenia te są wypłacane automatycznie przez ZUS na podstawie danych, które już znajdują się w systemie. Seniorzy nie muszą więc martwić się o zbędne formalności, co znacznie ułatwia dostęp do pomocy. Program ten jest częścią szerszych działań rządu, które mają na celu ochronę najsłabszych grup społecznych przed negatywnymi skutkami sytuacji gospodarczej. Oprócz wsparcia dla emerytów wprowadzane są również inne inicjatywy, takie jak dopłaty do energii czy dodatki osłonowe dla gospodarstw domowych o niskich dochodach. Wszystkie te działania mają na celu zapewnienie większej stabilności finansowej w trudnych czasach. Jednocześnie ważne jest, aby seniorzy regularnie sprawdzali swoje uprawnienia i byli na bieżąco z informacjami publikowanymi przez ZUS. W razie pytań lub wątpliwości warto skorzystać z infolinii lub pomocy konsultantów w placówkach ZUS, którzy udzielą wszelkich niezbędnych wyjaśnień. Ten fragment to podsumowanie materiału w formie zachęty do interakcji z autorem treści. Autor prosi widzów, aby kliknęli przycisk subskrybuj i włączyli powiadomienia, dzwoneczek, dzięki czemu będą na bieżąco informowani o nowych filmach dotyczących finansów i świadczeń. Podkreśla, że wsparcie widzów w postaci subskrypcji i aktywności motywuje go do tworzenia kolejnych wartościowych materiałów. Dalsza część to zakończenie filmu, w którym autor wyraża nadzieję, że przedstawione informacje były przydatne dla odbiorców, zwłaszcza w kontekście seniorów zmagających się z rosnącymi kosztami życia. Podkreśla również, jak ważne jest udostępnianie takich materiałów w mediach społecznościowych. Autor wskazuje, że każde udostępnienie zwiększa szanse dotarcia do osób, które mogą potrzebować informacji o dodatkowym wsparciu finansowym, co może realnie pomóc seniorom w trudnej sytuacji. Autor przypomina, że tego rodzaju treści mogą być nie tylko pomocne, ale także kluczowe dla poprawy sytuacji wielu seniorów. Udostępnienie filmu w mediach społecznościowych, takich jak Facebook czy WhatsApp, może sprawić, że osoby starsze, które nie są na bieżąco z nowymi przepisami, dowiedzą się o możliwości skorzystania z dodatkowego świadczenia. To szczególnie istotne w przypadku seniorów, którzy nie mają dostępu do internetu lub nie śledzą regularnie informacji z ZUS czy mediów. Podkreślone jest, że takie wsparcie, choć niewielkie w skali budżetu, może mieć ogromny wpływ na życie osób starszych. Dzięki dodatkowym funduszom seniorzy mogą pozwolić sobie na opłacenie pilnych rachunków, zakup leków lub drobne przyjemności, które poprawiają ich komfort życia. Autor zaznacza, że dzielenie się wiedzą na temat takich programów jest formą solidarności społecznej i może pomóc wielu osobom w trudnej sytuacji materialnej. Na koniec autor dziękuje za obejrzenie filmu i za zaangażowanie widzów. Przypomina, że kolejne filmy będą dotyczyć podobnych tematów, takich jak porady finansowe, informacje o ulgach podatkowych czy nowych programach wsparcia. Z tego względu prosi o aktywne śledzenie kanału i pozostawienie komentarzy z pytaniami lub sugestiami dotyczącymi przyszłych materiałów.
Zachęca również do budowania społeczności wokół tematyki wsparcia finansowego i dzielenia się wiedzą, która może realnie wpłynąć na poprawę sytuacji życiowej wielu osób. Jeśli te informacje są dla Was przydatne, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj i włączcie dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie żadnych ważnych wiadomości i porad dotyczących finansów czy świadczeń. Wasze wsparcie motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów. Zakończenie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Pamiętajcie, że informacje o dodatkowych świadczeniach mogą być kluczowe dla wielu seniorów, zwłaszcza tych, którzy zmagają się z rosnącymi kosztami życia. Udostępnijcie ten film w mediach społecznościowych, aby dotarł do jak największej liczby osób, które mogą potrzebować tej pomocy. Każde udostępnienie może sprawić, że seniorzy w waszym otoczeniu dowiedzą się o tej szansie na dodatkowe wsparcie finansowe. Pamiętajcie również, aby regularnie sprawdzać informacje na stronie ZUS i nie bać się pytać w razie wątpliwości. Jestem tu, aby pomagać wam zrozumieć te zawiłości, więc piszcie swoje pytania w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!